Dzień dobry, tu Złomnik. Witam Was z samego centrum Trzebnicy. Zobaczcie, jak tu pięknie w tym centrum Trzebnicy jest. Pokażę Wam z zewnątrz. Bardzo piękne miejsce. Rzeczywiście chyba zasługuje na tę nazwę Detroit, którą ktoś jej nadał od liter DTR na tablicy. Zobaczcie, tu jest jeszcze zabytkowy dystrybutor do nalewania wody do parowozów. Pompa parowozowa, jak to się nazywa dokładnie, nie wiem. No i bardzo fajny jest ten ceglany budynek tutaj. No ale najlepszy skit jest tutaj na końcu, bo tutaj na końcu jest opuszczona obrotnica parowozowa, lokomotywowa, która ta obrotnica już jest na tyle zablokowana, że zrobiono taki bufor na końcu, żeby na nią nie wjechać. Parowóz wjeżdżał tutaj, obracało się go i ruszał w drugą stronę, w drugim kierunku. A w tej chwili lokomotywy są dwukierunkowe i nie ma potrzeby takiej obrotnicy w ogóle mieć. Nie no dobra, dosyć już tego kolejowego, czy też postkolejowego syfu. Czas na ładny samochód. Nie wiem, czy to nie będzie dzisiaj odcinek stacjonarny, bo jest trochę drobny problem z uruchomieniem, ale to nie szkodzi, bo historia z tym samochodem jest tak dobra, że ona jakby nawet skompensuje to, że nie będę nim jeździł. W latach 60. Volkswagen i Porsche uznały, że potrzebują mieć auto sportowe. Porsche, żeby było tańsze niż 911 i żeby było takie dla klientów mniej zamożnych, ale też chcących mieć logo Porsche, a Volkswagen, żeby zastąpić Karmanna Gię, który się starzał i był wolny i nieciekawy i ludzie już się tym Karmannem Gią przejedli. Więc zawarto umowę, z tym, że taki był problem, że ta umowa była ustna. Ona polegała na tym, że prezes Volkswagena znał prezesa Porsche, jedli razem kury wursta, przybili sobie piątkę i sobie powiedzieli, dobra, zrobimy razem wóz, będzie Volkswagen Porsche, będzie super. No i rzeczywiście podjęto jakieś wspólne prace nad tym samochodem, żeby zrobić no, taki samochód sportowy, powiedzmy entry level, jak to czasem mówią. No ale taki wystąpił mały problem, że w międzyczasie prezes Volkswagena zdążył się pożegnać z życiem. I nowy prezes Volkswagena powiedział, ja żadnej umowy nie zawierałem, macie na to papier? Nie macie, no to o co chodzi? I mówi tak, my jako Volkswagen to auto opracowaliśmy, będziemy je produkować, a Porsche jak je chce, to niech je od nas kupi. Więc wybuchła awantura między tymi dwiema firmami, która się skończyła ostatecznie tym, że Porsche od Volkswagena ten wóz kupowało za kupę forsy, więc on nie był tani, tak jak miał być tani, tylko był drogi, więc jest to auto, które jest wynikiem kłótni, nieporozumienia i najważniejszy morał z tego jest taki, że wszystko zawsze musicie mieć na papierze. Jak nie macie, to was zrobią w balona. Nie wiem, czy wiecie, ale nagrałem bardzo fajne podcasty o motoryzacji dla Empiku. Jak sobie ten film obejrzycie, to sobie potem wejdźcie na empik.com/gofree i tam jak sobie wpiszecie kod złomnik, to macie 30 dni abonamentu GoMini za darmo i wszystkie te podcasty sobie możecie za friko przesłuchać. Także tak zróbcie, tam są konie, a teraz będą konie mechaniczne. W końcu po długich kłótniach ten wóz trafił na rynek w Europie jako Volkswagen Porsche 914, w Stanach jako Porsche 914. Porsche było mocno przeciwne temu, żeby była taka wersja, że ten wóz w wersji czterocylindrowej jest Volkswagenem, a w wersji 6 jest Porsche, więc wszystkie miały tę samą markę, to samo logo.
No ale były dwie wersje silnikowe. Ta główna, czyli czterocylindrowa, tak jak jest tutaj, 1.7, potem 1.8 i 2.0. Oraz bardzo rzadko spotykana, zrobiona tylko w 3000 sztuk, wersja 914 łamane przez 6 z silnikiem 2.0 sześciocylindrowym z Porsche, który nie jest silnikiem z 911. Oraz co jest ładnego tutaj? Lokomotywa Fablok LYD1, napędzana silnikiem Wola, chyba nie Henschel Wola, tylko normalnie Wola, rzędową szóstką, dieslem o pojemności 19 litrów i mocy, uwaga, 150 koni mechanicznych z 19 litrów. To w ogóle brawo, dobra robota. <laughs> Chyba bardziej nieefektywnego wykorzystania pojemności skokowej sobie nie jestem w stanie wyobrazić. W każdym razie ta lokomotywa wąskotorowa rozwijała prędkość konstrukcyjną 30 km na godzinę. Produkowali ją od 60 roku w Fabloku. Kiedy ja nie mieszkałem jeszcze nawet w bloku, ale coś zrymowałem znowu. I proszę bardzo, ona do dzisiaj jest w ogóle wykorzystywana na niektórych liniach. Bardzo fajny sprzęt. Ten silnik sześciocylindrowy no był mocno zduszony w stosunku do silnika z 911. Zmienili bardzo dużo, żeby trochę obniżyć moc i tak dalej, no i żeby się mieścił w amerykańskich normach emisji spalin, co dało ostatecznie moc 110 koni, co i tak ten samochód katapultowało do setki w 8,5 sekundy, podczas kiedy te volkswagenowskie klekoty, boksery potrzebowały 13 sekund do setki. Potem w późniejszej wersji, jak wszedł Volkswagen 2.0 z wtryskiem, czterocylindrowy tutaj 95, a potem 100 konny, to już miał do setki 10 sekund, to już był w miarę rozsądny wynik. No ale nie zmienia to faktu, że ten wóz z silnikiem z Porsche on fruwa, a z silnikiem z Volkswagena jeździ. Tylko że z silnikiem z Volkswagena zrobiono ich 115 tysięcy sztuk, a z silnikiem Porsche 3000. A jeżeli chodzi o różnicę w cenach, to z silnikiem Volkswagena on kosztuje tyle, a z silnikiem Porsche on kosztuje tyle, tyle i jeszcze tyle. Śliczna jest ta klameczka, ale trzeba sporo siły, o, żeby się drzwi otworzyły. Oczywiście drzwi są bezramkowe, bo to jest samochód sportowy z prawdziwego zderzenia. Maskę się otwiera tutaj, ciągnąc za to cięgno. Akurat już ją otworzyłem, a właśnie nie ja, no nie ma znaczenia, i tak nie wiecie kto, bez różnicy, to wam pokażę silnik. Do silnika dostęp jest no tak ogólnie beznadziejny. Tu jest czterocylindrowy silnik Volkswagena, ten 2.0 typ czwarty tak zwany, czyli jak w 411, jak w busie. Zresztą 411 sporo swoich części przekazała na rzecz modelu 914, bo na przykład tam przednie piasty, hamulce i tak dalej są z Volkswagena właśnie. No i jest taka sytuacja, że wszystkie Volkswageny Porsche 914 z silnikiem VW, czyli tym czterocylindrowym, miały wtrysk paliwa Bosch D-Jetronic.
Ale w dzisiejszych czasach ten wtrysk paliwa Bosch D-Jetronic to się psuje, jest kłopotliwy i tak dalej. I bardzo dużo z tych samochodów ma założone podwójne gaźniki, które w Stanach Zjednoczonych są nielegalne, bo nie spełniają norm emisji smogu. W Europie nikt się tego nie czepia, bo auto jest zabytkowe, więc nie ma o czym gadać. Ale jeżeli widzicie 914 czterocylindrową z gaźnikami, to znaczy, że to jest swap. No i tutaj dokładnie tak jest. Jak widzicie, jeden gaźnik, a potem tam drugi gaźnik. Całkiem one są ogromne. I teraz sytuacja jest taka. Ja zanim ten film nakręciłem, to przeczytałem i obejrzałem bardzo dużo materiałów o 914. I jest to dokładnie sytuacja z gatunku jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Jedni piszą, że tylko wtrysk D-Jetronic zapewnia płynną pracę i w ogóle dzięki temu samochód jest przyjemniejszy w eksploatacji, mniej awaryjny. A inni piszą, wywalić ten wtrysk w diabły, po co to komu, to jest w ogóle diabelski wynalazek, daje się gaźnik i wtedy jest lepsza reakcja na gaz i tak dalej. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoją rację, a ja wam powiem, że tak naprawdę tutaj wypadałoby dać 1.9 TDI. Tak poważnie mówiąc, to rzeczywiście chyba z gaźnikami łatwiej niż z wtryskiem się babrać. I tak w ogóle to ten silnik 2.0 tutaj jest dosyć potencjałowy, bo są przecież nawet w Polsce specjaliści, którzy z tego Volkswagenowskiego typu czwartego są w stanie wydusić 120 koni. Przy czym nie mam pojęcia, dlaczego zrobili tak strasznie małą maskę tego silnika. Aha, zamknąć ją to nie jest tak łatwo. O, zamknąłem. Ma piękne złote litery Porsche, żeby nikt nie miał wątpliwości, że pod maską jest silnik Volkswagena. Ma bardzo śmieszną, bardzo małą szybę tylną, troszkę w stylu Forda Anglia, bo ona jest w sumie pod ujemnym kątem ścięta do środka. No i oczywiście tylko dwa miejsca, ale za to gigantyczny bagażnik, który zaraz wam otworzę i wam pokażę. Nie ufam samochodom, które mają dwa miejsca i dwa bagażniki, to jest podejrzane, ale pokażę wam ten bagażnik, bo jest naprawdę skurczybyk niesamowity. Patrzcie, o cholera. Dobra, właściwie nie widział. Klapa jest ogromna, jest bardzo płasko tutaj, no bo tam oczywiście już jest normalnie podwozie. I tutaj widzimy cztery dziwne uchwyty. I po diabła są te uchwyty, to wam zaraz powiem, ponieważ to jest wersja targa, one wszystkie są targą, czyli ten dach się w nich zdejmuje. I tutaj tak naprawdę ten bagażnik jest po to, że sobie montujemy ten dach typu targa tutaj, w tym miejscu i sobie jeździmy z otwartym dachem i nas słońce ogrzewa, wiatr nas owiewa, zapach paliwa nam się w nozdrza dostaje. Wiadomo, o co chodzi. Spróbuję ten dach zdemontować. Ten dach ma zapinki. Tu jest kolejna zapinka i tu z tyłu są jeszcze dwie zapinki. I teraz te zapinki trzeba odpiąć i ten dach zdemontować, żeby powstała nam wersja targa. Uwaga, idę targać. To właśnie od tego jest ta nazwa targa, że się ten dach targa do góry. I teraz, kiedy już go trzymamy, to on sobie teraz wędruje, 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 leci, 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 leci i sobie ląduje w bagażniku. No dobra, siedzi, jest idealnie, tak miało być. Znaczy udawajmy, że tak miało być. O, to wam pokażę, o co chodzi, bo on ma takie uchwyty, więc Porsche zrobiło specjalne Takie kielichy plastikowe, żeby ten uchwyt od dachu w ten kielich tutaj wlazł. O, i się trzymał. No i teraz, kiedy już ten dach typu targa zdemontowaliśmy, to tylny bagażnik nam zniknął. <laughs> No już jest teraz do niczego, więc trzeba teraz znaleźć przedni bagażnik. Czekajcie. O, tu chyba. O, udało mi się. A teraz patrzcie, że tutaj normalnie na tym cięgnie jest zamek. Można sobie zablokować z tego miejsca otwieranie bagażnika na poziomie cięgna już. Bardzo fajne to jest wymyślone. No czyli jak garbus, nie? Dwa bagażniki. Wiadomo, że garbus ma dwa bagażniki. Na pewno o tym wiecie, a jak o tym nie wiecie, to się przekonacie dopiero jak będzie film z garbusem. Bo będzie film z garbusem, tylko jeszcze nie teraz. Ten przedni bagażnik jest imponujący. Jak się go porówna z bagażnikiem w garbusie, który jest żenujący, z bagażnikiem w mojej TLC, który jest śmieszny, głupi, bez sensu, to ten bagażnik to jest naprawdę kupa miejsca na torby, więc w sumie tamten tylny to jest na plaster, znaczy no, na dach, ale wiadomo, o co chodzi. Tutaj się naprawdę postarali, żeby to było praktyczne. I o dziwo, klienci to docenili, chociaż auto miało tylko dwa miejsca i sprzedać 120 tysięcy aut dwumiejscowych, tak niszowych jak to, to był naprawdę duży sukces, mimo że auto od początku się źle zapowiadało, mimo że z jakiegoś powodu prasa motoryzacyjnego nie cierpiała i pisali o nim, że jest beznadziejne, wolne i w ogóle, żeby się zabiło, a tymczasem wręcz przeciwnie, ono się cały czas dobrze sprzedawało aż do samego końca swojej produkcji, także w sumie trochę szacunek. Zobaczcie, tu ja bym się zmieścił. No i oczywiście światła podnoszone, wczesna wersja. Każdy potrzebował wielkiego silnika elektrycznego, który tutaj wystaje i go widać tak trochę. Dzisiaj by tak nie zrobili, żeby tak wystawało na wierzch cokolwiek. A w tamtych czasach, proszę bardzo, do każdej lampy jest wielki osobny silnik. Dodatkowo pod maską jest zbiornik paliwa. Tutaj jest korek do wlewania paliwa, także idealnie, żeby rozchlapać naokoło paliwo po tej ładnej czarnej tapicerce. To też trochę jak w Syrenie 103, że zbiornik jest pod maską. Już Garbus chyba miał... A nie, Garbus też miał pod maską. Ale moja telka już nie ma pod maską, więc tak. Płyn hamulcowy i płyn do spryskiwacza. No i oczywiście pytanie, a gdzie płyn do chłodnicy? Ha, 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 ale dowcip. Czekajcie, zobaczymy tabliczkę znamionową. Spójrzcie, że na tabliczce znamionowej, mimo że jest to auto sprzedawane pod marką Porsche w Stanach Zjednoczonych, to jest wersja amerykańska, jest napisane Volkswagen Werk AG Made in Germany, więc niby Porsche, ale Volkswagen. Ten wóz miał jedną jednakże wadę technologiczną, mianowicie spójrzcie, tutaj widać przewód paliwowy, a nad tym przewodem paliwowym jest tacka akumulatora. Ta tacka akumulatora rdzewiała <laughs> i akumulator potrafił spaść na przewody paliwowe i je przerwać, albo kapać kwasem z akumulatora też na te same przewody, powodując rozlewanie się paliwa, no i czasem nawet pożary. Także to się zdarzało w tych samochodach, ale z drugiej strony W latach 70. czy 60. auta sportowe, które stawały w płomieniach, to było normalne. No takie Lamborghini Miura na przykład. No, ruszyłeś Miurą i za chwilę się paliła. No, normalna rzecz. Dobra, idziemy do środka. Patrzcie na to, że komuś się chciało zrobić taki wielki schowek, tutaj otwierany, w drzwiach kierowcy. Patrzcie, cyk, o. I jeszcze go od środka wytapicerować. To jest naprawdę ładne. Ja doceniam, że samochody marki Porsche są solidnie zbudowane i się nie psują i są trochę jak takie samochody japońskie. Ja się zawsze kłócę z samochodami marki Porsche, ponieważ ja uważam, że oni marnują swój potencjał robienia aut solidnych na robienie samochodów sportowych, które są nikomu do niczego niepotrzebne. Powinni robić dostawczaki. W sumie robili 924 z silnikiem Zelteka. Dziennikarze motoryzacyjni w tamtych czasach chwalili model 914 za przestronność i dobrą pozycję <laughs> za kierownicą, ale być może nie byli takiego wzrostu jak ja ci dziennikarze. Nie bardzo wiem, jak mam do tego wsiąść. Powiem wam, że chyba... Nie, no bo to jest jak do Trabanta trzeba wsiadać. No Boże, dlaczego mi nikt nie powiedział? Poczekajcie. O. Tak się wsiada do małych samochodów, że najpierw noga za kierownicę, a potem dopiero się człowiek usadawia. No i rzeczywiście, nie jest źle, chociaż szyba przednia jest w głupim miejscu, bo się na wysokości moich oczu kończy. Ale się czuję trochę, jakbym siedział w symulatorze jazdy. Jakbym miał PlayStation przed sobą, miałbym kierownicę właśnie od Playaka albo od Xboxa. Dźwignia biegów jest bardzo króciutka. Do przedniej szyby mam bardzo blisko. Wycieraczki są malusieńkie. No i ogólnie pozycja jest niesamowita dosyć. O, sprzęgło takie jak znam z mojego Volkswagena, znaczy już nie mojego, ex-Volkswagen, nieważne. Jak znam z Volkswagenów chłodzonych powietrzem, czyli się sprzęgło nie wciska do dołu, tylko do góry. Fotele też są dosyć ciekawe, bo tak naprawdę tu jest fotel kierowcy, zobaczcie, a fotel pasażera jest po prostu takim zintegrowanym elementem wraz z tylną częścią kabiny pasażerskiej. Po prostu jest to oparcie razem z całością <laughs> zrobione. Przez długi czas w ogóle fotel pasażera był w tym samochodzie nieregulowany. Dopiero potem tam dodali możliwość przesuwania tej poduszki. Śmieszne też jest oświetlenie wnętrza, tylko jest tutaj w tym miejscu, bo no jak w dachu by miało być, skoro dach jest zdejmowany, się inaczej nie da. Czy mogliby dać tutaj w sumie, ale nie dali. Tradycyjnie dla Porsche jest centralny obrotomierz, który ma czerwone pole przy 5500, no bo te boksery się nie kręcą za wysoko, taka jest smutna prawda o tych bokserach. Tu jest zegar z paliwem. No i oczywiście nie ma temperatury cieczy chłodzącej, bo no nie ma cieczy chłodzącej, nie? Ale za to jest miejsce pod to zrobione. <laughs> Czyli tutaj oryginalnie w tym zegarze była ciecz chłodząca w tym miejscu, bo to jest zegar VDO ogólnego zastosowania, ale tutaj po prostu tego nie ma, więc jest zaślepka. To jest Porsche z zaślepką. No i tu jest prędkościomierz amerykański w milach do 120 mil na godzinę, czyli do około 180 km na godzinę. Śmieszny jest napis na obrotomierzu UPM RPM. To UPM to jest od słowa niemieckiego chyba Umdrehung czy coś takiego, że to jest obrót.
Kiedyś się robiło właśnie tak, że Francuzi na przykład pisali na dźwigni biegów litery AR od arrière, a nie R, jak się teraz pisze. No i oczywiście, skoro już o dźwigni biegów mówię, to dosyć nietypowe na ówczesne czasy było to, że wszystkie Porsche 914 miały skrzynię piątkę. Z tym, że ta skrzynia piątka ze swoimi bardzo długimi wodzikami była dosyć nieprzyjemna w użyciu. Była taka, no, <laughs> trochę latał ten drążek, ludzie na to narzekali. Ciekawe, jak tutaj to chodzi, spróbuję wrzucić jakiś bieg. Jedynka jest, wiadomo, do tyłu, jak w żuku. Czekajcie, to jest luz, rzeczywiście dziwnie chodzi. To jest luz i ten luz ma bardzo duży opór. Jedyneczka, tak. Dwójka, faktycznie trzeba się mocno do tego przyłożyć, żeby to zadziałało. No i tu są włączniki od świateł. To są chyba krótkie, to są chyba długie, a to są światła awaryjne i jest na tym napisane Emergency Volkswagen 88, ale to już taka bezczelność. Volkswagen 88. Rozumiecie, bo ja rozumiem i uważam, że to jest skandal. Propagowanie ideologii konkretnej. A tutaj są włączniki od wycieraczki, a to nie wiem od czego jest. No i nawiewy z takimi wielkimi uchwytami. Te uchwyty są takie na wielkie amerykańskie paluchy, ale to jest bardzo ładnie zrobione. To wszystko jest takie naprawdę zaprojektowane z sensem i z przemyśleniem. Jeżeli chodzi o nawiew, to tutaj jest jeszcze dźwignia do otwierania ciepłego powietrza. Tutaj w podłodze to nie jest ssanie, bo ssanie jest automatyczne oczywiście, bo to jest oryginalnie z wtryskiem, więc on nie miał ssania. No i jest radio oryginalne marki Porsche. Taki napis Porsche na tym radiu pewnie jest wart kupę kasy, ono jest zintegrowane razem z deską rozdzielczą, także to auto było całkiem dobrze wyposażone i było przede wszystkim ładnie w środku wykonane. Ludzie doceniali to, że ono jest wykonane właśnie z ładnych materiałów, że to wszystko się nie tłucze, nie trzepie, nie klepie, nie łomocze. Ten wóz w swojej klasie był dobry, sensowny i jak na te lata całkiem rozsądny. Dobrze wyceniony, fajnie jeździł i tak dalej. To, że miał problemy startowe, gdzie no, się pokłócili tam Volkswagen z Porsche, no nie powinno przesłaniać tego, że ogólnie to jest po prostu kawał fajnego samochodu. Teraz przełączymy się na chwilę na tryb oglądania kolejowych rudymentów, a my w tym czasie spróbujemy jeszcze go po raz ostatni odpalić, może się akurat uda. W czasie, gdy tam trwa intensywna próba naprawy Porsche 914, to ja wam jeszcze pójdę pokazać jedno opuszczone miejsce w Trzebnicy, w samym centrum właściwie, zespół garaży i warsztat samochodowy, o dziwo. Zobaczcie, brama jest otwarta, w sumie można wejść. Mi się nie chce trochę, ale spójrzcie, jak jest piękne. Auto coś. I to wszystko w takim stanie gnije sobie w Trzebnicy. Nie ma tu nikogo od lat. I takie coś sobie gnije w Trzebnicy. W samym centrum właściwie, dosłownie 3 minuty marszu od Urzędu Miasta. Budka portiera też całkiem zniszczona, no ale spójrzcie na ten piękny warsztat. Czy to ma potencjał, żeby działało, żeby coś robiło. A to jest tak, połowa zawalona. Zobaczcie, tutaj była nawet stacja benzynowa. Ha! Nie ma nic.
Słuchajcie, czasem trzeba uznać swoją porażkę. Tutaj te plama, co widzicie, to się paliwo trochę wylało, bo jak człowiek kręcił i nie chciał zapalić, to się troszkę przelało górą. Auto bardzo ciekawe, chociaż odcinek dzisiaj stacjonarny, ale mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak tak, to fajnie, a jak nie, to trudno. Oczywiście sklep.zlomnik.pl albo sklep.zlomnik.pl. Nabywajcie, wpadajcie, wbijajcie i kupujcie, a ja mam nadzieję, że ten samochód niedługo wróci na drogi, bo usterka jest głupia, drobna, ale niestety nie da rady jej usunąć tutaj na podwórku. Nara!